Jest potrzebny malutki foczek na dziób taki, który troszeczkę pociągnie, który odrzuca trochę dziób, żeby stabilizował kurs i dryfkotka z tyłu i ta łódka jest naprawdę w stanie znieść bardzo dużo. Oczywiście, wiesz, trudno powiedzieć, jak ona się zachowa przy falach, które wpadają na pokład. Takie fale się spotkały i to pojedyncze, bardzo rzadkie na sam koniec. Bo fala już była rozbudowana przez ten cały tydzień i zaczęło wiać znowu mocniej, bo no, ten front, który przechodził, to było 9-10 skali Beauforta spod tych chmur. Trzeba pilnować, żeby tego żagla nie mieć za dużo, bo go potrafi wywieźć. No, nic nie zrobisz. Jeżeli masz solidną falę z rufy, która idzie troszkę pod innym kątem niż poprzednia, to jest spora szansa, że cię obróci. Natomiast w dalszym ciągu, nawet jeżeli jedna fala cię obróci, to masz szansę spokojnie wrócić na kurs, nim przypłynie druga, bo jesteś tak krótki, że się mieścisz między falami. Jest dość czasu, żeby się wrócić na kurs, najzwyczajniej w świecie. Bałem się troszkę o urządzenie sterowe, bo to są niezłe siły na sterze, naprawdę. Jak masz ster na maksa wywalony, a inaczej się nie da sterować w takich warunkach, po prostu żadne teorie typu, że największa skuteczność steru jest przy tam iluś stopniach, tylko wywalasz ster na maksa i czekasz, aż kopie jacht i zacznie go dostać z powrotem. Tu nie było żadnych problemów. Jeżeli chodzi o techniczne rzeczy, to wszystko, co dało się zepsuć na jachcie, to ja zepsułem. <laughs> Czyli no to moja wina, że nie mamy górnej części sztorcklapy, bo położyłem ją w kokpicie, no, przy 6 w skali Beauforta. No, i poszedłem spać. Znaczy poszedłem, zasnęło mi się, no. Bo słonko zaczęło przygrzewać, było tak ładnie, wiało sobie szósteczka, leciał samosterownie na samosterze, bo fala się uspokoiła, bo on potrafi bardzo ładnie trzymać kurs. Ta łódka jest zrównoważona żaglowo, to jest kwestia dopasowania wielkości żagla do warunków. Łódka zachowuje się bardzo fajnie, natomiast ta łódka zachowuje się zupełnie inaczej niż duży jacht. To trzeba też wyjaśnić, to wiedziałem od początku, no zresztą już byłem nią na Bałtyku, że to nie jest takie coś, że przychodzi 8, 10 w skali Beauforta i o, ostro jedziemy. Nie, to po prostu rzuca łódką w każdą stronę, najzwyczajniej w świecie jak jest fala. Bo największym problemem jest fala, nie wiatr nawet, bo ta łódka, jeżeli chodzi o wiatr, sobie radzi naprawdę do 10 bez problemu.